Myślę, że on się chyba ciebie trochę wstydzi.
Ja nie mam pojęcia. Tego nie
No bo ty jednak te, te pieniądze, on, a ty. Czy to nie trochę jednak taka hańba dla rodziny?
<laughs> No może i tak, no.
Trochę je, nie? No trochę je, jo, jo. Żebyś ty chociaż ten tygodniowo, tak jak on na przykład, nie? Tam te pięćset tysięcy użebrze, nie? No, żebyś ty chociaż tak z, z pięćset złotych miał miesięcznie.
No tak, tak. No.
Tygodniowo, ja mówię, a ten, tylko się nie obraź na mnie. Ja tylko tak babka Bronka tak gada, bo babka Bronka jest podstrzelona trochę.
Nie.
Jednak jakby nie patrzeć, on potrzebuje, nie? O, wszędzie się ogłasza, że on potrzebuje i jak babka Bronka pojedzie i zobaczy, że będzie dużo wyświetleń, jak ta antena, bo, bo ta antena musi stać na sztorc, moi drodzy. Jo, jak ona będzie stała, to, to i będzie oglądalność. I wtedy babka Bronka jak będzie, to zapuka tam do te, bo on tam ma takie ogrodzenie niebieskie. Tam trzeba tylko tym domofonem zadzwonić i tam się przeważnie odzywa taka siostra, czy tam kto, bo on sam nie wylezie, nie, ta łachudra nie, bo on, <laughs> bo on tam zawsze mówi, że on nie ma czasu, bo on akurat mówi, że tam w ogródku mówi, że tam te, bo on tam trawę grabi albo tam coś, krowy doi, o, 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 o.
A no tak, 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 dokładnie, dokładnie. No, nie ma czasu, niestety zajęty jest, nie ma czasu, nie ma czasu. No, uh-huh. Ta, jo, jo.
Ale nic, ja tam zaniosę do tej siostry i dla ojca dyrektora cała sakwa pieniędzy, bo jemu na pewno się przyda.
<laughs>
Jo.